I co jest? O kurwa, na midzie? Ej, ja chciałem... Ja pierdolę! Co to się od... No dobra, może być to samo na Swifcie, no.
But she keeps me alive. She's the beast in my bones. She gets everything she wants when she gets me alone. Like it's nothing. She got two little horns and they're getting me a little bit. She got horns like the devil, pointed at me, and there's nowhere to run from the fire she breathes. She got horns like the devil, pointed at me, and there's nowhere to run from the fire she breathes. She got horns like a devil, pointed at me, and there's nowhere to run from the fire.
Car y, for y, Free Thunder. Nie mam, nie mam na, na ochotę na razie jakoś ruchać. To jest mój, mój świadomy wybór. Nie jestem żadnym przygrem życiowym. Po prostu powiem tak. Mam życie takie, jakie chcę, mam, yy, chcę, żeby było. Więc nie wiem, o co ci chodzi. Jakieś kurwa, nie wiem, pierdol, jakieś pierdolone gadanie, kurwa, że co? Nie pierdolę się w tańcu. Jebany. Jebany. I do bazy, kurwa. Nie ma, nie ma plusów.
I'm chasing freedom for the fearless. I gotta do it cause I can't chase fear myself. I'm about as broken as I confess. But better than most that like how I proud of who they crown. You don't know me, come in and take your crown, bow down. You know that I can do better.
Bo ja sobie żartuję, a ty wszystko bierzesz ode mnie z moich słów na poważnie. Ja sobie po prostu żartuję z tym ruchaniem, tak? A nawet jeżeli mówię, mówił mi prawdę, no to, no to co? To tylko ruchania mi brakuje, tak? Resztę mam. Mózg mam. Pracę wymarzoną mam. Eee, więc kurwa, no. Ja się muszę...
Poza tym zawsze, jeżeli zawsze nie mam, nie mam ruchania, to zawsze mogę iść kurwa na Roxę, tak? Poza tym kurwa nie chcę w sumie Roxy, po chuj. Jak chcę, to będę chci- jak będę chciał, to będę miał dziewczynę. Tyle w temacie, kurwa. Panowie.
Running circles causes regret. It's the only thing I see straight. Mental health, black and white, colored sun.
Nie mogę tego przegrać, bo nie chcę tracić kurwa R P ków na jakieś kurwa gifty.
Cause I'ma give 'em.
Walcz.
You don't know me.
Pokaż na co cię kurwa stać. Ziomeczku, kurwa. Masz jedną farmę.
I can do better, better. I don't need you to come in and show me how. Settle down, cause you know that I can do better, better. I'm not here to take no names or reservations. I'm the devil telling Satan I'm just wild. Sit the fuck down. I'ma kill it, let me live just how I'm living. Ghetto heart with good intentions. I'm just
<laughs> Cebula jestem? A, no tak, bo powiedziałem, że nie chcę wydać kasy. <laughs> Piątka jest zajebista. Ty kurwo! Ty kurwo! Spierdoli mi zasięgu, kurwa, flashem jebany. O, ma manę. To jest ten największy problem, że on ma manę, a ja jej kurwa nie mam, nie? trzy, dwa, jeden dżungler. Tutaj dżunglerów kurwa nie ma!
To stay alive, don't stay alive. To stay alive, don't stay alive. To stay alive, don't stay alive. To stay alive, don't stay alive.
No kurwa podejdź, no. Mam egzosta, więc, więc, więc wiem, że mniej więcej, że wygram, ale... On musi podejść, kurwa, ja nie wejdę pod wieżyczkę.
Pierdolę, podejdź, kurwa! Chuju, muszę cofnąć teraz. Nie, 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 wolę się wrócić, keep calm and, and wiecie, no. Nie, no, to jest Summoner's Rift, więc tutaj jest powrót do bazy normalnie. Jak będzie kolejny grze, będzie już normalny ten. Nie wierzę w to! Nie! Nie, kurwa nie. Nie, nie wierzę w to. No to było mocne w chuj. Zedzik, jak miło. Nie mam full listy znajomych. Nie mam, na pewno nie mam full listy znajomych. Nawet teraz usunąłem tych znajomych yy, z ten. Na pewno dodałem się na sto procent. Nie ma takiej możliwości, żebym miał listę full znajomych, dlatego że nie ma takiej możliwości, kurwa. Bez kapy. Kurwa, mam tyle już tych przeglądarek, że muszę coś usunąć, bo mi się powoli daje wyrabiać. A. Dobra, muszę się skupić, bo przecież kurwa ten Zedzik kurwił.
I've been chasing Flesh and bones to feel something. I've been wasted, not giving a fuck what I've been taking.
Tyle starczy.
Keep cool, I got this. You're looking at me that way, got me hopeless. One night could never be enough.
Nie ma teraz waż- najważniejszego skilla.
I met you, it was easy come, easy go. Until I met you, it was.
No ja D cztery biłem.
Easy come, easy go. Easy come, easy go. I've been living like I've got nothing to lose.
Dobrze.
If I seem distant, it's 'cause I'm scared of losing you.
Spokój, cisza.
Something is different, 'cause I don't want you to leave in the morning. One night could never be enough.
No nie, teraz bym dostał za dużo dipsów, jeżeli bym się teraz ten...
Easy come, easy go. Until I met you, it was.
Easy go. Easy go. Patryk, naprawdę sądzisz, że Z mnie zabije solo na full H P? No to powiem tak. To, to też, to tobie też polecam po prostu w takim układzie. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja mogę po szóstym levelu się po prostu wypierdolić od wieży i, i pójść do bazy.
Easy come,
Ale no.
can we get high and take it slow?
Kurwa no. Jebany no! Jebane skoki kurwa mać! Nie! Nie spierdoloj!
It was easy come and easy go.
Nie no nie wierzę, wszystko mi misuje.
Until I met you, it was.
Ale on też wtedy może cofnąć. A jeszcze? Kurwa mać no! Jebany wszystko kurwa musi unikać no.
Kurwa mać. Jeżeli ja nie... Chyba źle zagrałem teraz. Teraz mogę się wyjebać. Ta. Kurwa mać! No nie wierzę w to! Cał! Mm, nie wiem, no na druga przegrana, kurwa, nie no ma... Jebać to. On nie wygrał. Powiem tak. To co innego kurwa z tym Urgotem, ale tutaj jak dla mnie nie, nie zasłuży, żeby to wygrać, typ. Co innego z Urgotem, bo tam popełniłem błąd, a tutaj kurwa, no nie wiem, no. Ej, dlaczego? Nie biorę takich postaci, biorę kurwa takie, które... Które potrafię. Mm, nie wierzę w to, no. Wyjdź z tej gry, kurwa, nie lubię cię teraz, Z. Wyjdź z tej gry, kurwa! Chuja nie lepszy, kurwa. Zjebałem egzo egzosta, kurwa, w chuj. Lee Sin? Dlaczego muszę przegrywać, kurwa, kurwa. Po, pojedynki? Nie lubię Lee Sinów. Kurwiają. Ale będę go napierdalał. A nie mogę się doczekać tego, kurwa. Odpowiadałem ci, kurwa. Nigdy więcej do mnie nie pisz. Bo uzna, uzna, bo yy, powiem tak, bo, bo kurwa to w tą grę po prostu. Jeszcze raz coś takiego zrobisz. To było akurat nieuczciwe strasznie. Typek e, spodziewa się odpowiedzi i kurwa mnie po, po czym bije mnie, kurwa, nie? Pyta się coś, ja mu odpowiadam, po czym on mnie kurwa bije, no.
Ja pierdolę, jestem trochę w chujowej sytuacji, nie? Już bym umarł, gdybym nie trafił! A ja nie chcę przegrać kolejnej gry, kurwa, no. Zdziwiony jest. Co robiłem. Ale ja zaryzykowałem teraz też sporo.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye,
Kurwa.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby.
Ja pierdolę! Nie! Wszystkie pojedynki przegrałem! O kurwa! O kurwa! Ja pierdolę! Nie wierzę, że wszystkie pojedynki dzisiaj przegrywam, kurwa. Perka mi jest tu.
W duecie dla każdego.
Huawei P dziewięć Lite z czytnikiem linii papilarnych.
Z dwoma aparatami.
Kurwa nie.
Zagram inteligentniej, kurwa, trochę. Przypomnę oczywiście o poradniku do Trundla. Gifty będzie się wysłał jutro. Tak, no dzisiaj was zapraszam do znajomych, więc jutro będę wam wysłał, tak? Bo nie mam możliwości wysłania inaczej. Czat już ogarnąłem, wszystko. Nagram teraz na chillku. Wygrać, kurwa. Ja nie chcę, kurwa, ja cztery mister Gifty to jest, to jest limit, bo to jest cztery mister Gifty to jest, kurwa, pięć dych akurat. Nie chcę wydawać więcej. <laughs> Więc jak jeden wygram chociaż pojedynek, ale dobrze było, gdybym wygrał dwa, to będzie git. Easy, kurwo! <laughs> Żartuję. Wygrałem nareszcie. Kurwa, jest, wygrałem, hurra, jest, wygrałem, tak, jest! Kurwa, dobra, dawajcie kolejny pojedynek. Kurwa, szkoda, że tu ranów nie ma, nie?
Dawaj netrodal kurwa zemna zobaczymy wait for you.
Nie, nie. Trzeba przejść losowanie.
Ej, dobra, to jest sto dwadzieścia złotych, więc tutaj e, trzeba się opór dwa złote. Dzięki wielkie oczywiście Rebel za donation. Dzięki wielkie. Dobrze. Manuj ma, e, pan, marnuj manę. Kurwa! Niemożliwe! No nie! Kurwa nie! Kurwa nie! Przegrałem! Rewanż do trzech! Do trzech. Po dwadzieścia złotych. Ha! Mm.
Red wine and vanity, your fashion fantasy. That smile can't hide your tears. No, that boy can't hide your fear.
Niczego.
It's better when it hurts. It shows you what it's worth. So cue the masquerade.
Ja go nie cisnę. Tylko kurwa nie lubię czegoś takiego, że mam kogoś wyróżniać, dlatego że coś tam ma, suba ma, tak? Wyróżnienie jest takie, że po prostu e, ma pięciokrotnie większą szansę na wygranie e, z daną pojedynku, tak? Żeby mógł, mógł rozegrać ze mną pojedynek. To wystarczy. Dlaczego na przykład, dlaczego nikt inny nie robi problemów, tylko, e, tylko on właśnie? To jest głupie. Nie chcę się z nią tak bić. Ja nie mam w niego dipsów w ogóle. Jakbym miał...
Kamerka teraz nie będzie działać, bo jest słońce. Nic z tym nie zrobię. Ja wiem, co teraz się dzieje z tą kamerką. Nie powinien taki... No to jest za duży zasięg. Ja nie jestem w stanie na zasięg teraz w tym momencie. Problem. Strasznie. Nie mogę tego przegrać teraz też. Tego muszę kurwa zagrać naprawdę, no tutaj solidnie. Chuję trochę.
I want my kisses back from you,
Kulka jest ostro. Nie ma żadnego znaczenia, jeżeli będę miał potki, po prostu zagram na defa.
from you. And every breath you held on to, I'm taking all my kisses back from you. Give me the hellos and goodbyes, and pack up every morning and night.
To, co robi, jest złe.
I want the sunrises and moons. I'm taking all my kisses back. I want my kisses back from you.
Rozumiem. Hej, no teraz będę miał lekko... Lekko, lej, lżej będę miał na pewno. Poza tym ja się bardziej skaluję, dlatego że on ma itemki pod A D.
Dawaj po tym zemna B O trzy o dwa dyszki, bo tam to zi kurwa nie liczy X D.
I'm taking all my kisses back. I want my kisses back from you.
Spokojnie.
This is what goodbyes are said for. But I don't even know you no more. Where you crawl on your begging knees. Oh, don't hate me, don't hate me, please. Want me to forgive, forget you. As easy as his lips
Kurwa mać! No kurwa mać! No!
was mine. No more lying, no, my kisses back from you.
Dobra, bez stresu. <clears throat> Trzecia gra jeszcze.
I'm taking kisses back from you. And every breath you held on to.